Za pokoje wypożyczają się.
Ojejku, nie. Nic nie było. Pójdzie? Pójdzie, dojdzie? No to sad, sadowo, no.
Tak, tak. Zmienił się z motorkiem.
No! Nie było nikogo. Jezu kochany. By mu łeb urwał, co?
Małpa kurwa won.
Nie no, teraz nie miał komu podać, tak wiesz, dobrze, teraz, ale...
No ale wiesz, to widziałeś jak Mazowi było?
No.
Kurwa stracił, kurwa, wiesz.
Ale to jak ja powiedziałem raz tak, to powiedział, to pan się wpierdala.
Nie lubi krytyki.
Dobra.
No kurwa. W Mazowi przecież to jego brama zajebana, kurwa, wiesz.
Ale no.
No. Ja powiedziałem Robertowi, kurwa, powiedz mu, żeby...
I on do mnie mówi, ale bramki nie było. Ale mówię, co z tego?
No tak, straciłeś, kurwa, i wiesz. Się bezpiecznie trzeba grać.
Małpa strzela, a Wojciech nie gra. A, wolno. Kurwa.
Oj.
Ach, nie w tę stronę, kurwa.
To dobrze, że tego nie nagrałem.
Ja, ja Robert, Robertowi mówię, Robert,
Nagrywasz?
No.
masz mu powiedzieć, żeby się kurwa na własną połowę, masz, jak gra z przodu, niech on się kurwa nie wraca po piłkę na własną połowę.
Co? No.
Bo on wiesz, kiwnąć nie ma problemu, wiesz, dobrze, dobrze, no.
No a on mówi, nie, kurwa, nie można powiedzieć.
Ale kurwa zawsze wiesz, to jest strata, ale jak kurwa tam straci, to wiesz, to nic się nie stanie, wiesz. A jak tutaj już kurwa sta, sta, tak jak Mazowi, Harry kurwa co, rozkracił się kurwa, no wiesz, w bloku stanął i chuj.
Kurwa, ostatni mecz i trzeba ziemię rozpierdalać po boisku i znowu siać trawę. To to nie może tak leżeć. Ta ziemia, kurwa, już zielsko rośnie na niej. No, ona była przesiana, no. No to w ziemię trzeba w te dołki wszystko wywozić.
Małpa to jest indywidualnie tak pod bramką, który nie można powiedzieć.
Pod bramką, tam są dołki takie, co było też dokładana ta trawa.
Ale ma to tendencję, że środki to
Nie wolne, tak? Oj, wolne, jutro też!
O, Piotr.
Oj, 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 oj.
Kurwa. Ale wiesz, co dołki, co trzeba wywieźć. Ta ziemia specjalnie jest po to, żeby ją wywieźć.
Z komentarzem nagrywasz, tak widzę. Dobrze, dobrze.
Lorek, czy, czy. Uważaj! Przemek, kurwa, nie dawajcie!
Jeden na drugiego się patrzył, no.
Masz ten koszyk?
Nie puszczaj takiej sytuacji!
Jeden na drugiego się patrzy.
No pójdzie?
Małpa! Idziesz!
Aj.
Kurwa.
Nie, no po, po linii powinien się.
No nie czekaj, kurwa, podawaj Florkowi. Florek, kurwa.
No dojdzie?
Nie.
Nie, to Maciek, Maciek był.
Ale ładnie go zostawił.
Ole, dostał Florek dwóch.
Jezuniu, ale dostał w buzię.
To Florek? Nie, Tabor dostał. Dwa.
Ale widzisz, jak dzisiaj grał Ostrówek, mecz meczowi nierówny.
No ja.
Przegrywał takie mecze, a tu teraz proszę jak gra.
Każdy wie.
No czy wiesz, każdy wie, o co gra.
Mm.
No.
No, Ostrówek tak samo grało to, nie?
Przegra, wygra, wie.
Ostrówek ma mniej do stracenia jak my.
Jeden huk.
Nam wystarczy remis, a nie my muszą wygrać.
Ale jeden traci dużo i drugi traci dużo.
Co? No, to zostaje rok, rok w tej klasie zostaje. No. Na czwartym. No mają trzy punkty za nami.
No to, to nie ma problemu.
Ale wygrali nami pierwszy mecz i się bezpośrednio wygrana jest.
Jedna. Oj, Jezu.
Zobacz, kurwa.
Kurde, jaka poważna obsada, cześć chłopaki. Wejdę tutaj, na, żebym był gdzieś tam.
Żebyś był, no we, weź.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, Janusz, wejdź jeszcze, żebyś był. O, no super, jest, jest.
Jestem, dobra.
No kamery się patrzy. Przybliżenie masz, kurna, widzisz, wszystko jest.
A tam Mariusz ma dużą głowę.
I bramka. Ujoj, kurna.
No nie dać, nie dać, nie dać panowie będzie.
Kurwa, teraz. Idź na niego.
Zobacz jak ładnie pójdzie.
Zobacz. To kryj tyłu! Dobra. Każdy swojego kryje. Pięt... Piętnastkę, Piotruś. Kurwa.
Jezuniu.
Wszystko.
No ładnie.
O, kurwa, Maciek, dobrze.
Ojej, jak zwykle Maciek. Szybszy od piłki.
Dobrze. O, kurwa.
No dawaj, dawaj od razu.
Nie no.
Mariusz, Mariusz szeroki, a szeroki i wiesz, nie widzi. Oj, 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 Johnny, wracaj.
Małpa się wysuwa. Kurwa, Kuba.
Aj.
A, za wysoka piłka.
Aj.
Niech się kłócą, kurwa, dobrze. Oni się zdenerwują, to wiesz, kłótnia to nam pomaga.
Aj, aj, aj.
Maciej, małpę wyjść. No, no, no ma to w sobie coś, no to wiesz. Co mu zrobisz, no.
Cześć. No już, piętnaście.
Pół godziny.
Pół godziny?
No, dwadzieścia pięć minut. Dużo brakuje, ja pomyliłem. Kuruś, kurwa, dzisiaj co ty robisz?
No jeszcze, jeszcze chyba nigdy tyle nie było. Kurwa mać. Panie sędzio, bo nagrywamy, może pan troszeczkę w lewo? Dzięki. No tak to nie, tak się nie umawialiśmy.
Technicznie.
<laughs>
O kurwa. Co oni robią? Kurwa, jeden za drugim. Kurwa! No, o, Marcin, brawo. O.
Po jednej akcji, jak i Maciuś, jak i on.
Co? No, no, no. No.
Słyszałeś, że kurwa Pazan, Pazan przychodzi
Małpa, idziesz do przodu, kurwa idź! Masz Kubę! Kuba idź!
Jedź do końca!
Idź, Kuba!
Małpa, sygnalizuj mu!
Gol, gol.
Idziesz, małpa, idziesz!
Moim komentatorem w studiu jest Mateusz, Mateusz Gochna. Mateusz. A uśmiechnął się, docenił to już.
Maćka! Chodzisz! Kurwa!
Dobre piły daje.
Idziesz, Maciek, idziesz, idziesz do niego!
Kuba, idź do niego!
Kuba, twój! Twój!
Za, za.
Ej, motor! Tutaj! Idziesz tam, Maćka! Kurwa, dobrze, mam to!
Ale biegać, biegać, biegać!
Nie uciekaj!
Na boisku w sześćdziesiątej piątej minucie pojawił się Zbigniew Jaros. Zmienił Rafała Jakubowskiego.
Maćka! Maciek jest! Kurwa!
Jedź do końca!
Idziesz!
Przyjmij!
Strzelaj!
Wszyscy na trybunach złapali się za głowę, jak on mógł tego nie strzelić, ten małpa. Ale brawo dla chłopaka.
Kurwa, walczy chłopak, kurwa, za siebie oddaje wszystko. Oj, pał!
Kuba, idź! Ja pierdolę!
A dlaczego tam nie ma?
Podejdź do niego!
Karny. Nie, faul.
Dlaczego tam nikogo nie było?
Nic mu nie będzie!
Teraz?
Skąd ci ten O Z P wziął? Kto ci kurwa dał licencję?
Tak, cześć, cześć Maciek. Paweł gdzieś tam jest.
Kurwa, nie rób takich rzeczy, to jest kontra. Dobrze, kurwa, jedna przewaga, serio.
Nie cofać się, idź na niego!
Paweł chyba jest gdzieś na trybunie. A i powiedz mu, że mam klucz zapasowy, znalazłem. Dwudziesta szósta.
Kurwa, co to kurwa jest?
Przyjmij sobie! Patryk, przyjmij to!
Zapierdalać to.
E! Ja może... Panie sędzio boczny, zobacz, idzie zawodnik w koszulce tutaj, ten co szedł i czerwoną kartkę dostał. Chory jesteś? No co to jest? Tak. Ej, no co ty, no, wygrywasz.
No nie, no panie Januszu, kulturalnie, kulturalnie, bez takich słów. Pierdalać do zawodnika.
No ale to wiesz, to zobacz, nawet sędzia nie potrafi reagować na takie rzeczy.
Właśnie, ile oni już grają, to kurwa.
E. <laughs> Ale będzie się kurwa tu.
Wolnego gwizdno? No co jest, kurwa? No i dobrze, żółta kartka, czerwona.
Taki. Ej!
Ale komu? No co? Komu, ty debilu? Komu, kurwa?
Przemkowi.
Ale to nie w tą stronę czerwoną kartkę dał.
Maćkowi. O, jeszcze mu faka pokazał.
Maćkowi. Bym zajebał, kurwa, w łeb.
Nie dał, żeby mu tutaj gadał.
Jeszcze teraz żeby kurwa dawanie kartek, debil. Kurwa, czerwoną kartkę tam. Co za debil, kurwa, za co? Za co ten szarpie się, kurwa, szarpie i czerwoną. A niech stoi teraz.
Ale cztery bez krycia.
Kurwa, dobrze ustaw mur.
Maciuś! Maciek! Chodź.
Gdzie tam Łukasz, na chuj on tam idzie, on będzie walczył o górną piłkę?
Kurwa, pilnujcie, a nie.
Teraz ty łapiemy i wybija i koniec.
No, aby złapał.
Chuj takie rzeczy robi, co? Chuj takie rzeczy robi.
No jest, kurwa, wyjdźcie, no kto do niego?
Wyjeb. Kończ!
Dzięki, Mariuszek.
Milenku, chodź tu.
Ja już go wycałowałem.
Masz, napij się.
Ja
Cześć.
Tam mnie kręcisz, nie? Ja się nakręciłem. Oto jest strzelec wyrównującej bramki.
Padło. Jesteśmy w lidze okręgowej. W następnym sezonie witamy resztę drużyn. Powodzenia.
Michał, dawaj do stodoły.
Piona, kurwa, udało się chłopakom, co?
Udało się bardzo dobrze.
Piękne oczy, które kuszą co dzień. Zrobię wszystko, co chcesz, mógłbym patrzeć na nią każdego dnia. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Słodką to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzi ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Stary weteran do kibicowania jeszcze.
Nie, nie będziemy chlapać. Ojcu, to będzie.
No, odpalamy. Ja się napiję.
Świętujemy!
No dawajcie, jedziemy!
Nie jedziemy! Prezesa nie ma.
Awans jest!
Nie, bo ja pierdolę.